Jeśli zdecydowałeś się obejrzeć ten film, to prawdopodobnie zaciekawił Cię temat Matrunera i jego powrotu na Wojanowice. A jeśli oglądasz nasz kanał regularnie, to już wiesz, że niejednokrotnie wypowiadaliśmy się na ten temat i snuliśmy pewne teorie, które jak widać okazały się prawdą. Bardzo możliwe jest również to, że tak naprawdę nie wiesz, kim jest Matruner i wszedłeś w ten film tylko i wyłącznie po to, bo interesujesz się Wojanowicami. I to w sumie nic dziwnego, bo Matruner na Wojanowicach był bardzo dawno temu, bo aż trzy lata temu, a ten temat do dziś jest wałkowany przez widzów. Ale spokojnie. Ten film jest dla każdego z was, także oglądajcie ten materiał koniecznie do samego końca. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na naszym kanale. Ja oczywiście jestem Oskar i dzisiaj porozmawiamy sobie o Matrunerze, jego historii na Wojanowicach i jego stanowisku na temat powrotu. Matruner jest osobą, która na Wojanowicach była tak naprawdę od samego początku, jednak po jakimś czasie z tych Wojanowic odeszła. Sposób, w jaki to się stało, był bardzo efektowny i zapamiętany przez wszystkich i można by powiedzieć, był jednym z legendarnych momentów na Wojanowicach. Opuszczenie przez Matrunera Wojanowic było dosyć niespotykane, ponieważ nigdy wcześniej, ani w sumie później już nie mieliśmy takiej sytuacji, że jakaś osoba, która była na Wojanowicach, z nich odchodzi. Więc Matruner był jedyną osobą, którą możemy nazwać jako były członek Wojanowic. Co ciekawe, kariera Matrunera toczyła się dalej i radził sobie naprawdę dobrze. Jednak był pewien mankament, ponieważ pod każdym z jego filmów widzowie wręcz się domagali, aby powrócił na Wojanowice. I było tak jak dawniej. Mimo to, że od trzech lat nagrywa zupełnie inny content niż wtedy, z zupełnie innymi osobami jak smileslow, Sebek, Alek, czy jeszcze w dawnych czasach na przykład z Aureoxem, to widzowie cały czas łączyli go z środowiskiem Wojanowic, mimo że tamci twórcy nigdy nie byli z nimi powiązani. Jedynie z czego co pamiętam, to Wojan nagrał kilka filmów z Aureoxem, ale to dopiero po rozpadzie ekipy Smileslowa i Aureoxa. W trakcie jego nieobecności pojawiły się też również wiele teorii. Na przykład, że Matruner to noobek, Matruner to haker, Matruner to chociażby ostatnio Luczek, no ten, który nagrywa z Pimpkiem, i widzowie cały czas łączyli go z historią Wojanowic. Nieważne co by się zadziało, to Matruner cały czas był z tymi Wojanowicami powiązany. I pewnie jako twórca musiał go to, musiało go to wszystko bardzo męczyć. Wyobraźcie sobie być twórcą, nagrywać codziennie filmy i codziennie być proszony o coś, czego nigdy już nie zrobisz. Na kanale Matrunera pojawiło się też również wiele przerw. Czasem nie nagrywał kilka miesięcy, czasem kilka tygodni, czasem prowadził dwa kanały regularnie i też nieregularnie i tak naprawdę nigdy widzowie nie mieli pewności, co się u niego tak naprawdę dzieje.
Nie prowadził on swoich social medii, czyli na przykład Instagrama, nie pokazywał publicznie twarzy. Dla widzów tak naprawdę to był tylko i wyłącznie ludkiem z Minecrafta, który nagrywa filmy. Jednak to była jego świadoma zagrywka i jak najbardziej to trzeba zrozumieć. Nie każdemu zależy na wielkiej sławie i rozpoznawalności. Ale niestety przez to nie stworzył on społeczności, która była mu oddana i ciągle czekała na jego nowe filmy. Przez jego liczne przerwy często wyświetlenia spadały bardzo nisko, lecz po czasie wracały, a jego wyświetlenia wahały się od tego, czy nagra coś, co jest popularne, ale mimo to pod każdym filmem pojawiły się męczące pytania. Kiedy wrócisz na Wojanowice? I po wielu latach, dziesiątkach tysięcy komentarzy, Matruner postanowił się na ten temat w końcu wypowiedzieć publicznie. Ale stop! Jeśli oglądasz ten film, to daj lajka i koniecznie oglądaj go do końca, nigdy nie do połowy! No dobra, dzięki. <laughs> Tylko czy to dobry moment? Po takim czasie odpowiadać na to pytanie? Pewnie i tak, i nie. Z jednej strony widzowie w końcu się przekonają o tym, że etap Wojanowic był tak dawno i to wszystko to przeszłość, a dzisiaj jest zupełnie inaczej niż wtedy. Tak jak mówiliśmy w poprzednich materiałach o tym, że Matruner nigdy wcześniej nie wypowiedział się na ten temat, nie ukrócił tego tematu znacząco, ponieważ po zakończeniu na kariery na Wojanowicach cały czas widzowie z tyłu głowy mieli nadzieję, że on na nie powróci. I też trochę Matruner tą nadzieję im dawał wielokrotnie w filmach, ponieważ po Wojanowicach nawiązywał do nich na przykład kiedy był w niebie na miniaturkach, pojawiały się właśnie te owe Wojanowice, żeby widzowie cały czas myśleli, że uda mu się na nie wrócić. Jednak tak się nigdy nie stało i Matruner już nigdy na nie później nie wrócił i nie powiedział potem nic więcej na temat Wojanowic. Tylko pytanie, dlaczego i czy to był dobry ruch, czy faktycznie to by coś zmieniło? Ostatnio na jego kanale pojawił się film na temat właśnie powrotu na Wojanowice, gdzie zanegował to, na co widzowie cały czas czekali, ale czy taki film w ogóle byłby teraz potrzebny? Czemu ta sprawa została rozwiązana dopiero po takim czasie? Logicznym było to, że jeśli Matruner opuścił Wojanowice trzy lata temu, to nie wróci na nie. O ile można byłoby zrozumieć, że po samym pokonaniu przez on, to okej, ale po trzech latach każdy powinien o tym zapomnieć. Jednak tak się też nie stało. Tylko dlaczego? Matruner był i jest naprawdę dużym twórcą, który zrzeszał na swoim kanale często po kilkaset tysięcy widzów pod filmem, a także zaczął nagrywać z zupełnie innymi twórcami, robić inny content i cały czas ignorował pytania widzów w komentarzach.
Film, który nagrał ostatnio, był naprawdę bardzo długi, a odpowiedział tylko i wyłącznie na jedno pytanie, w którym, tak jak mówiłem, powiedział, że na Wojanowice już nigdy nie wróci. Jednak pod koniec filmu znowu do nich nawiązał. Jak doskonale pamiętacie, Matruner odszedł z Wojanowic, kiedy wpadł do czarnej dziury, która była pod bedrockiem, no czyli do otchłani. No i tak również stało się pod koniec jego filmu, dając nadzieję wszystkim widzom na to, że wróci on na Wojanowice. Jednak nic bardziej mylnego. Matruner wrócił do zupełnie innej wioski, gdzie spotkał swoich starych przyjaciół, między innymi Kicka, z którym kiedyś bardzo dawno temu nagrywał. Obecnie kroki Matrunera są dosyć ciekawe, ponieważ robi nowy content. Stara się wrzucać filmy regularnie, postawił wszystko, żeby już nagrywać na YouTubie i wrócić na tego YouTube'a ze wszystkich sił. Ja szczerze mu kibicuję i uważam, że Matruner naprawdę ma szansę powrócić na jego kanał. Tylko i wyłącznie wtedy, kiedy będzie regularnie nagrywał i będzie się angażował w nagrywanie filmów. Na początku te filmy nie będą szły dobrze, jak to widać, ale po jakimś czasie na pewno one odbiją. Film na temat Wojanowic zrobił naprawdę dobre wyświetlenia, bo na dzień dzisiejszy ma ich prawie sto tysięcy. Więc jak na kanał Matrunera po takim czasie, no to ten wynik jest naprawdę świetny. Jednak następne filmy już nie szły aż tak dobrze, na przykład film, który był trzy dni temu, ma niestety tylko około dwóch tysięcy wyświetleń, więc widać tutaj, jak widzowie bardzo byli zaciekawieni tematem typowo powrotu Matrunera na Wojanowice. Po nagraniu filmów na temat Wojanowic Matruner nadal dostaje te komentarze, czy na nie wróci. Cały czas ludzie piszą, że czekają, żeby wrócił na te Wojanowice i cały czas pytają, czy jest w stanie wrócić na te Wojanowice. Więc tak jak mówiłem, ten film tak naprawdę nic nie zmienił. Dla twórcy, który stara się robić coraz to lepsze materiały, coraz to więcej odkrywać jakieś różne trendy, jest to bardzo męczące, kiedy po raz kolejny wrzuca swój film, na którym się bardzo starał i zamiast otrzymywać pozytywne komentarze na temat filmu, to dostaje komentarze na temat Wojanowic i tego, czy wróci. No i co, widzowie? To by było na tyle w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że już wy wiecie, jak jest naprawdę, że Matruner nie wróci już nigdy na Wojanowice i ten temat powinien zostać zamknięty. Ja oczywiście byłem Oskar z kanału Lamimy, subskrybujcie, lajkujcie i do następnego razu. Trzymajcie się, hej!